Film ten nakręciłem kamerą 8 mm w 1981 roku w Starachowicach. Komunikacja miejska w Starachowicach była wierna Sanokowi, mimo że w innych miastach tej wielkości już jeździły Jelcze, natomiast w Starachowicach zawsze Sany, a potem autosany. Różne były nazwy. Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne, Rejonowe Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, bo tak też funkcjonowała komunikacja miejska. Ale chciałem również Wam powiedzieć, że w Starachowicach testowany był również autosan o symbolu chyba H10 w wersji czterodrzwiowej. Potem widziałem u prywatnego przedsiębiorcy ten autobus w Lublinie. On go eksploatował gdzieś tutaj na trasie Bychawa-Lublin. Ja pisałem w lokalnej gazecie na ten temat. Niestety nie zleciłem fotoreporterowi, aby zrobił zdjęcie tego autobusu. Może ktoś z Was ma i pokaże. I na koniec jeszcze perełeczka, kolejna rola autobusu Autosan H9. Zagrał w filmie Kochaj i rób co chcesz. Film z muzyką dysko polo, wyprodukowany na fali popularności tego gatunku muzycznego. Bardzo fajnie zgrany muzycznie, wielokanałowo, wyprodukowany przez telewizję Polsat i przy wsparciu Komitetu Kinematografii i Agencji Produkcji Filmowej w 1997 roku. W roli głównej wystąpiła Monika Kwiatkowska i Rafał Olbrychski w towarzystwie takich aktorów jak Jerzy Trela i Dorota Kamińska.
Odjazd!
Tutaj ja decyduję, o której odjeżdżają autobusy.
To podnieś pan semafor i śpiewaj pan z toru!
Zacznij się już bać. <laughs>
Za wcześnie by wątpić, za późno by marzyć. Ciągle jesteśmy.